dwudziestego trzeciego grudnia o dwunastej trzydzieści w prywatnym przedszkolu, które ma swoją siedzibę w byłym przedszkolu Organiki, odbyło się spotkanie wigilijne rodziców i dzieci chodzących do przedszkola.
Kto to, kto to tak saniami w mróz i śnieg zawieje? Z wielkim workiem w dużej czapce do ciebie się śmieje. Mikołaj to święty Mikołaj, on worek prezentów wielki ma. Dzisiaj dla każdego dziecka jakiś prezent da.
Dzieci przedstawiły program artystyczny, po którym wszyscy zasiedli do stołów do wieczerzy wigilijnej.
Saneczki z góry wiozą nas, wiatr pogwizduje, szumi las, a nasze ptaki z karmika tańczą białego walczyka, tańczą białego walczyka.
I puszczamy się. Uwaga.
Hej, biały walczyk, baczność sam! Dzieci do sanek i do nart.
Sikota prosi krzyżyka, tańczmy białego walczyka, tańczmy białego walczyka.
I odwracamy się. Dziewczyny kłaniają się z tymi sukienkami swoimi.
Dziękujemy.
Dziękujemy.